Dobra, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak się zapisać na Lubasz Freestyle Night. Pojawiło się już kilka pytań w tym temacie. Wydawało mi się, że wszystko jest w miarę klarownie opisane na stronie zawodów, bo macie tam taką magiczną zakładkę zapisy, w której znajduje się przede wszystkim tabelka, w której macie wyróżnioną kwotę wpisowego, co ona obejmuje, w jakich terminach ją wpłacić.
Jakie są cele naszego Big Bro na dzisiejsze zawody?
Celem na dzisiejsze zawody jest przejście eliminacji.
A na jutrzejsze zawody?
Na jutrzejsze... To jest zagadka dla wszystkich właśnie.
Krok po kroku powiem Wam, jak to tak naprawdę zrobić. Po pierwsze, musimy przygotować się na pewien wydatek. Wydaje mi się, że to nie jest wygórowana kwota, bo w zależności od terminu jest to około od 130 do 150 zł, ale w ramach tej kwoty macie zapewnione 3 noclegi naprawdę w nowym, komfortowym internacie. Wszystkie pokoje mają łazienkę, oprócz tego zapewniamy Wam śniadania i obiady, udział we wszystkich konkurencjach, transport z dworca PKP, który się tak naprawdę znajduje około 20 km od Lubasza. Weźmiecie również udział w losowaniu piłki meczowej Adidasa i jeżeli zarejestrujecie się do końca listopada, to będziemy mieli dla Was również drobny gadżet turniejowy. Jeżeli już zdecydujemy się na którąś opcję, to wówczas musimy wypełnić formularz rejestracyjny, który automatycznie trafia do mnie tak naprawdę na skrzynkę mailową i później, jak już go poprawnie wypełnicie, oczywiście dostaniecie potwierdzenie, że taki mail do nas wpłynął i musicie dokonać wpłaty zaliczki wpisowego. W tym roku zaliczka ta wynosi 50 zł i musicie ją wpłacić na rachunek bankowy, który również znajduje się w zakładce płatności na stronie zawodów. I w ciągu 72 godzin od zaksięgowania wpłaty na naszym koncie pojawicie się z pewnością na liście zawodów, a pozostałą kwotę wpisowego, czyli będzie to około 100 zł, zapłacicie na miejscu już po przyjeździe do Lubasza.
Teraz poprosimy zbliżenie na kanapkę, żeby Brzezik uwierzchnił, z czym właśnie są te zacne bułki. Już zjedliśmy! Genialne były! Takie bułki tylko na Lubasz Freestyle Night. Żałujcie, że nie przyjechaliście.
Zarówno ja, jak i FreestyleBros otrzymujemy od Was sporo pytań dotyczących wielu kwestii związanych z Lubasz Freestyle Night i chciałbym Wam powiedzieć, że według mnie i według wielu zawodników wszelkie niezbędne informacje znajdują się na stronie zawodów, także jeżeli wyślecie do mnie jakiekolwiek zapytanie i nie otrzymacie odpowiedzi, to nie znaczy, że ja tego zapytania nie odczytałem, tylko uznaję, że jest to pytanie zbędne, bo odpowiedź znajdziecie na stronie zawodów, także zachęcam Was do wnikłej lektury strony zawodów, ale także do zapoznania się z zakładką zasady, gdzie możecie pobrać regulamin, w którym na kilku stronach wszystko jest szczegółowo opisane.
Czy byłeś już na eliminacjach?
Ta jest, z tym panem,
I jak ci się grało z Michałem Brzezickim?
Myślę, że wygram. Nie, bardzo dobrze, Michał bardzo fajny kolega, nawet mi piątkę przybił, także polecam.
Polecamy Michała Brzezickiego. Dyspozycyjny 24/7.
Także jeżeli macie jakieś pytania, to ja na nie odpowiem, ale tylko wtedy, jeżeli odpowiedzi nie ma tak naprawdę na stronie zawodów. Ok, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym pewnie opowiem Wam o nagrodach i o nagrodach. <laughs>